Siemano moi mili u PatAndSona, żeście zagościli. Właśnie zaczynamy dzisiaj nową gierkę na kanale. Przedstawiamy wersja demonstracyjna przez Freemans mi podesłana i na kanale będzie przedstawiana. Tutaj Freemans i Cel jeden mają na Kickstarterze, na tą grę środki zbierają. Link do Kickstartera w opisie macie, tam sobie klikacie i zawsze wspomóc finansowo ich wspomagacie, gdy tylko w tą grę grać ochotę macie. Zobaczymy. Od dwudziestego trzeciego roku pańskiego data jest planowana. Link do gry oczywiście również otrzymacie w opisie. No i jest to Frigato. Frigato Shadow of the Caribbean, czyli Frigato Cienie Karaibów. Ja obejrzałem sobie tutaj ten spoiler, poczytałem prasowe te informacje mi podesłane. No i jestem ciekawy, jestem ciekawy tego tytułu, dlatego ten tytuł sobie sprawdzamy. Tutaj trochę do zrobienia mamy. Zobaczymy, czy do piątego marca z tą grą się wyrobimy i wszystko, co w wersji demo mamy, czy to wszystko sobie ogramy. Najpierw w opcję wskakujemy. Tutaj póki co. Póki co głośności, volume, muzyki, mastery i inne te chorery. E, oczywiście resolution, e, ekran ustawiony na full screenie z e, V-synciem. Na ultra sobie ustawimy texture quality, shadows quality również na ultra. Nie wiem, czemu tak się tutaj poustawiało. Camera flow, ta flow, e, controls. A, sterowanie, sterowanie, no to mam nadzieję, że będzie dobre zapamiętanie. Ok, zobaczymy, może w międzyczasie temat sobie ogarnimy. Ale options, czekaj, controls, język, język English i japoński. Takie opcje tutaj mamy. Camera rotation speed jedynkę, sobie to resztę tak zostawimy. Zobaczymy, co tu porobimy. Jak widać, continue i load, te opcje mamy. Czy z tych opcji w wersji demo skorzystamy? Nie wiem sam, zobaczę i pokażę dzisiaj na materiale Wam.
At last.
Więc New Game startujemy.
Home sweet home.
At last home, sweet home, time.
Time for a well-earned rest.
Hey, you looking for a job?
Thank you. I'm not interested.
There's quite a bit of gold on the line.
But maybe I can spare a minute or two and listen.
I się trochę uciszyłem, czytać wam nie postanowiłem, bo to moje angielskie czytanie to jest moje takie intelektualne rozumowanie, dlatego wszyscy ci, co ochotę mają, to sobie poczytają bądź posłuchają. No i mamy mm, hold left alt to enable camera rotation. Left alt.
And that's what led me here, to sitting hidden in a boat on the deck of a secret Royal Navy ship, waiting for a chance or a miracle or that idiot.
The shadow grant you. Co? Spacją kucamy. Ok, i co my tutaj teraz mamy? No on jest obrócony. Press Q, A, press B to open. Mission tutorial, mission log, mission, mission, mission. Uh, crouch, kill one enemy using rotate camera. A, ok, ok. Mm, Q. British uh, left, Q and left click on the enemy, the kill him. Ok. Ohoho. I został zabity. Ale tu podejdziemy. Ale wstań, kurde, bo... Co my tu mamy? About mermaids. Oho, wszyscy ci, co czytać ochotę mają, to sobie pauzę wklikają i oczywiście sobie czytają, a my to cofamy i dalej z tematem działamy. Okej, coś tu, coś tu. Dobra, tu. Eee, gdzie my tutaj zejść możemy? Może tędy. Co, co, co? A. Czekaj. A jak tu jest? Co? Aha, tu sobie ten, papugę wysyłamy. O kurde. I już mnie zauważyli. Ty, no. No i dobra, you dead. Load game. A kurde, cwaniaki. Takie tu są chłopaki. Dobra, tylko to właśnie, to właśnie to sterowanie. Cyk, dobra, cyk. Yy, Q i idziesz ty w pizdu. Pach, poszedł. Dobra, nara, ruro stara.
E, tylko czym my się obracamy? E, options, controls i teraz tak, kamera move left, left arrow. A, arrowami, dobra, arrow down, ok, arrowami, kamera rotation three, left shift. Ok, powoli, powoli z tym dojdzie, nie quick. Left shift, nie. Łop. A to, to tak, czekaj. No i co? No dobra, a, a, a jak? Aha, left, czekaj. No ale to on się nie obraca, do tyłu, do przodu, okej, ale to... Hmm, my menu. O kurde. Eee, od nowa to zrobić musimy. Controls, nie to nacisnę. Kamera move right, right arrow, left arrow, arrow, arrow. Ok, active view, right mouse, mission log, quick load, quick save, F pięć, F dziewięć, high up, skill, left mouse, move, left mouse, bicycle kills, ki-, skill, select true, Mary, jeden, dwa, o ja, to select skill, jeden, dwa, trzy, Q V A, use mode, lewy control, kurde, <clears throat> continue. <clears throat> Czy to mi się automatycznie już tu wszystko... Aj, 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 dobra, cyk, weź tu, kurde, eee, Q i cyk, z tematem tu lecimy. My go zabijemy, a na dole nam się tu Q ładuje, na W. Okej, czyli view. O, o. Nie! Uciekaj! Szybko, uciekaj, tu! Tu szybko, szybko! Hu! I co? Oni nas poszukują. The shadows grant you invisibility. Ty, oni nas poszukują. A tu mamy jeszcze Shadowa. O kurde, ale to...
O, i się uspokoili. Czyżby na swoje pozycje wrócili? Dobra, cyk. Cyk. Gdzie my tu co mamy? Kędy my co poogarniamy? Te tutaj, a tego byśmy musieli. Jajć! Nara! O kurde, you dead. O kurde. Ej, trudne jest to wyzwanie. Całkiem ciekawe jest tutaj granie. Continue. A, czyli od początku. Dobra, czyli tutaj musimy sobie, jakby to powiedzieć, zapisywać. Mm. Cyk, dobra, tutaj szybko podchodzimy, ten list sobie chwycimy, dobra, beka, cyk, pyk i F pięć chyba, gdy kliknęliśmy. Czekaj, saving, tak, jest saving. Oj, czekaj, yy, na E, yy, na W. Tego gamonia tu cykniemy, nie? Pach. O, o, uciekaj! Uciekaj! Szybko! Ohoho! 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 Czekaj. Cyk, dawaj go! Dawaj go! Pach! Dawaj, szybko! Uciekaj! Uciekaj! O! Na Q. Cyk, dawaj go! Lecisz z nim. Ty, dojechałem ich. Dobrze. Cyk, F pięć. Quick save. I cyk, lecimy na dół. Mamy to. Lewy kontrol. Aha, weź go tu. Aha, no, ale rzuć go. Dobra. Mm, teraz tak, tu mamy, tu mamy. No to tego gościa tutaj dobijemy. Mydłem go dojedziemy. Czekaj, a tu, tu nie tej, tędy nie przejdziemy. A chyba że tędy przejść musimy. Czekaj, a tu? Tu nigdzie nie przejdziemy. Tędy przejść musimy. A, tu jest beczka do ukrywania.
Oj, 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 oj. Dobra, weź.
Where'd that lassie run off to again?
I co tutaj? Click on the anyone y, to see. O, okej. Nie wiem, czekaj. Right, click to the enemy to see this version. Nie, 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 uciekaj. Dobra, się schował. Muscle press E. Aha, czyli E. To tu wypuścić tą papugę. Aha, dobra, to ona tutaj... Mm, papugę jak wypuścimy, na przykład ją tu puścimy. Aha, <clears throat> dobra, nie było tematu. E, to na W. Czekaj, nie E. Na W. Klikniemy. Szybko. Dobrze. Q. Jedziesz z nim z mydłem. Dobrze. Elegancko. Dobra, cyk, do beczki. Pakujesz się do beczki? Nie pakujesz się do beczki. Co, co, co? Dobra. Hide Barley.
There you are, lassie.
View lace.
I had minor logistic issues.
Ready for some action?
Right control.
Aye, aye.
Nie, nie, nie. Stój. Kurde, tu jakaś lambadziara stara. Ty, a jak jest? Czekaj, F pięć najpierw sobie klikniemy. Hiding Barleys. No i co hiding Barleys? No i jak się hide'ować? Eee, escape, options, controls, eee, select someone, Mary Son, use mode, lewy control, left mouse, right mouse. Hmm. Hide all. No właśnie. E, czyli... O, nie, quick, nie. Na A. Aha, to A to jest ten, to nie. Na A. Co on na A robi?
Nie wiem, dobra. A tam jeszcze było coś. Jedyneczka. Ach, bo my co? Ach, bo my dwie laski mamy. Jeden, dwa. A, to my dwie laski mamy. Dobra, cyk. Dobra, i teraz co? Na A i tu Q. I lecisz. I... Nie, nie, nie! Szybko! Wow! Nie! Ła! O kurde. You die. To takie tu jest rozumowanie, takie tutaj będzie granie. Continue. Ok, tu się schowaliśmy. Press Control and lewy M E. Barley intro. Control i lewy? Nie wiem. Dobra. E, mało ważne to zadanie. A, tutaj życie mamy. Dobra, dwójeczka. Cyk. I leci dzieweczka. Czekaj. Tylko, aha, bo ten go tu obserwuje. To tu się schowamy. A na E? Co my mamy? Czekaj, nie. A tu mu dziabniemy? Dawaj mu bombka. Tu chowamy się. Chowaj się, chowaj się. Wow! Szybko! Uciekaj! Dobrze. Oni mnie teraz będą szukać? Tak jest, niech mnie szukają. Dobrze, niech mnie szukają. Nie, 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 szybko, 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 tu, szybko. Wow. A gościa mi zabili. Kurde, load game. Aj. Cóż to jest za wyzwanie? Continue. Nie, no. Eee, nie to. Jedynka, jedynka, no dobra i... Jak się do tej beczki mam ukrywać?
A, oni tak biegają, dobra. Yy, weź jedyneczka, dzieweczka, tutaj się schowamy, tu na razie poczekamy, jedyneczka. I słuchaj no, gdzie ta beczka? Jak ja do tej beczki mam się schować? Wow, gdzie ja jestem? Wow, wow. Ej, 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 bo mnie zobaczy. Co mi się teraz tu poklikało? A, dobra, tych tutaj mm, lewym, ko lewym kontrolem ich tu klikamy. I cyk, tu ich chyba do beczki. No dawaj, chowamy. Tak, dobra. Dawaj tu na szybkości. Lewym kontrolem i lewym kontrolem tu, do beczki. Click on the uh, barley to hide the body. Dobra, the body jest schowane. Tu teraz na szybkości. No i właśnie, dobra, to zebraliśmy. Dobra. I cyk tutaj do beczki go schowamy. A co my tutaj mamy? Nie wiem. Click on the opened barley to hide this body. No. O, schował się. Czekaj, kamera mi się obraca. Dobra, body pochowane. <clears throat> Teraz y, pokaż mi. Ej, ty stój. Tu, tu się, chłopie, pochowaj. Tu sobie się schowaj. Teraz yy, dwójeczka, jest madzieweczka. A co my mamy pod trójką? Nie, pod E. Pod E. Trzy razy zadymę mamy. Yy, Okej, czekaj, bo co tu mi pokazuje? Co ja tutaj zmajstruję? Czekaj, E. Cofnij. Wstań. Tu chodź się schowaj. Dobra. E, please control and L M. Barley intro the enemy. Control. Wow, wow, wow. Nie wiem.
No dobra, spróbujmy. Co ja tu zrobiłem? Nie mam pojęcia. Czekaj, ten tutaj. On tu przyleci. Hmm. Są jakieś kurde. Czekaj, bo on się mi tu obraca. Eee, czy on mi tu dojdzie? Nie dojdzie. Bo co tu jest? Please control and L M. Control. Wow, wow, wow. Stój, dobra. Mm, ten się obraca. A tego jak tu strzelić? Może tą bombką go strzelimy, a potem ich jakoś załatwimy. Czekaj. Jedyneczka. Ty chodź na szybkości tu do szadołeczka. Tutaj ciebie schowamy. Dwójkę. A bombkę chyba podrzucimy. Może w łeb go... Nie, bombkę. Bombkę mu podrzucimy. O. Jajdź! Jajdź! Szybko! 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 Tu! Szybko! Do Shadowa! Dobra. Niech się oni poobracają. Dalej, dalej, dalej. Ręce gadżeta. Mamy was. Już was zaraz mamy. Pach, dostał w łeb. Jeden leży. Dawaj go! W łeb go! Dawaj go! Szybko! Zabili mnie! Kurde, zabili mnie! <clears throat> I niestety tak się stało, że mi grę do pulpitu wysypało. No ale cóż, mówi się życie i żyje się dalej. A my kończymy na dzisiaj to nagranie. Już w tym momencie zapraszam na kolejne spotkanie, które niebawem na kanale. Bawimy się ciągle i wspaniale. Jedno na usprawiedliwienie, co mogę wam powiedzieć, to pierwszy raz w tego typu grę gram i pierwszy raz chętnie w nią dalej pogram. Także do piątego marca czas mamy i oczywiście na ostro tą grę posprawdzamy. Do następnego, trzymaj się, cześć!